Witam was, moi drodzy. Właśnie byłem nieprzytomny przez jakieś, nie wiem, 4-5 dni. Gdy się już obudziłem, wchodzę na YouTube, na mój kanał, patrzę, a tam 400 widzów. I tak łapię się za głowę. Czy to nie jest sen? Tak sobie przypominam, jak kiedyś ja miałem 6 widzów. 8, może 12. Przepraszam was za tamto. To były czasy, ale wtedy wprowadził się Minecraft w mój kanał i się zaczęło. Ale za to wszystko chciałem podziękować Polish Penguinowi, bo dzięki niemu to się ogólnie wszystko udało. Za to jestem mu bardzo wdzięczny. Pozdrawiam, oczywiście. Dla was <laughs> na razie nie mam nic ciekawego do zaoferowania, żadnych konkursów. Chyba że macie jakieś konkursy do wymyślenia, no to możecie na PW wysłać albo w komentarzach pisać. I... Jezu! Widelec mi spadł. Przepraszam. Możecie je łapkować i później po prostu będzie łatwiej znaleźć niż przeszukiwać każdy komentarz, ale i tak każdy sprawdzę. Więc dziękuję wam jeszcze raz za te 400 widzów. Poprzedni specjal na 300 widzów był tylko w połowie, bo nie zapomniałem wstawić konkursów i krótkiego gameplaya. Ale to już na 400 widzów nie chciałem takiego robić, bo bym znowu zapomniał. Dlatego jak macie jakiś pomysł na konkurs, to wyślijcie mi na PW albo w komentarzach piszcie. No, to dziękuję. Na razie.